<clears throat> Siema. Jeśli do szkoły wezmę dziś, ale dziś kontakt Z B. Trochę cieplej, no to się na S B, jak będzie trochę cieplej, no to się na S B. No. Co się dzieje z tą myszką? Kurde. Aha, ja ślepa jestem. Sylwester. Siema. Usun usunęłam, e, Boże, moderatora tej, tej coś tam, tej jakiejś coś tam, nie wiem, horce jakiejś, nie wiem, dziwnej. Nie wiem, po ludzku, musiałaś być już wcześniej kiedyś na live'ie. I pewnie również mnie subskrybujesz, się założę. No dobra, może się nie założę, ale masz moderatora, bo pewnie byłeś na jakimś live'ie wcześniej. Bo ja cię pamiętam. Turururu. Co ja robię? No co to jest? Nudy coś dzisiaj, nie? Jakby są te egzaminy, do których ja na szczęście jeszcze nie należę. Które za dwa lata. Znowu to zrobiłam. Chyba zagram w Dandy Sword. Mam to w dupie, że mi zbanują live'a. A jak się nazywasz na Roblox? E, Boże, Only Zuzanka normalnie, a normalnie, czy, znaczy normalnie, Boże, co ja pierdolę? Chwila. Denerwuje mnie to, że ja nie umiem jakiegoś studio zrobić. No to ja. Chwila, ja coś odpalam. Serio, mogę coś takiego... Aha. Co ja odpaliłam? Aha. Mhm. Mhm. Ja wiem, że mnie masz. Yo! Gramy w Dandy Sword Modded jakieś, nie wiem jak to się czyta. Gdzie to jest? Usunęli mi? Nie, zbanowali mi. To normalne.
Czekajcie, ja coś zrobię. Za co moderatora aktywny przez przynajmniej trzy live'y musisz być. Ej, chwilę, ja na chwilę zasłonię, bo ja mam... Ja mam, ja mam, ja mam Big Braina, mam pomysł. Nie? Jezu, ja dołączyłam do kogoś, no way. Dobra. Roblox. Very good. One second, ja wam nie podam moich danych logowania. O ile ja je sama pamiętam. Hmm. Nie, dobra, bo to też już pokazałam. Dać ci, możesz, możesz, możesz. Zaraz, nie wiem, czy aktualizuj, mm, czy przypinać, bo ja sama to ogarnę teraz. O. Ja mam taki plan. Taki mam plan, tylko wy nie widzicie teraz. Mm, mm, mm. Co? Dobra. Łe. Fajnie. Aha, czyli ja tak nie mogę, bo ci nie mogę ruszać tak to. To tak głupie coś. Nie mogę tak grać. Dobra, nieważne. No wow. Szybciej. Dobra. Yy, dodawajcie mnie, dodawajcie. Bo ja nie mogę grać sama. Idę na inne konto. Idziemy na inne konto, choć mi się nie chce. Kurde, to jest takie głupie, czemu tamtego nie mogę odpalić? Dobra, to gram w Tower of Hell, tak? Nie było tematu. Okej, let's... O lol, jest tarcza. Aha, się nie dziwię. Zjeżdżaj na dół. Nie, nie chcę odprzypinać.
O, no leć, leć. Głosuj na Nation, coś tam, coś. <laughs> Nie no, ale, ale gdybym była pełnoletnia, to bym na Magdę Biejat głosowała, naprawdę. Kurwa, ja nie rozumiem mojego takiego, nie wiem, kolegi, kurwa, nie wiem, jak to powiedzieć. On mówi, że chce normalnie, by głosował na Biejat, nie? A sam jest młodszy ode mnie. Mnie to tak wkurwia. Jakby się na polityce znał bardziej od, ode mnie. A jakbym ja się znała w ogóle na polityce, nie? Mhm. Jezu, ale się wystraszyłam, że tu nie doskoczę, nie? Naprawdę. <clears throat> Aha, to jest The Tower. Fajnie. O, nie zdążę tego przejść. Aj, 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 aj. Kurde. A, no i dupa. Nie dość, że spadłam, to jeszcze jest razy cztery, nie zdążę tego przejść. Mam całą... Nie, teraz mam trzydzieści sekund tylko na to przejście. Jak nie mniej. Dobra, teraz to nie przejdę tego na bank. Ile lat? E, podaję. Jestem... Mm, znaczy, Boże. Boże, Boże, Boże. E, w szóstej klasie dwanaście lat. I pozdrawiam. I, e, i tak. Problem w tym, że, że jeszcze tylko to jest jeszcze teraz i jeden rok, yy, Boże, i rok. I problem, ponieważ kończ, ponieważ ja będę musiała pisać egzaminy. Ja będę musiała pisać egzaminy ósmoklasistów. Ja! Ja! Aha, gówno. Aha, no co ja robię? Idziemy na The Tower. Mi się nudzi tu. Zostało mniej niż dziesięć procent, kurde. Muszę podłączyć telefon. Yy, no bo ja dołączyłam ten później. Dołączyłam później do ten, do szkoły. Nie, tak, dobra. Ja chcę ładować. Ładuje to się? Tak. O Boże, teraz... Ja się zdenerwuję zaraz. Możesz. Siema.
<laughs> Jaka jest twoja ulubiona gra na Roblox? Mhm. Moja, nie wiem. Wiem tyle, że, że nienawidzę moich sąsiadów, ponieważ teraz wiercą, wiercą. Teraz wiercą, wiercą, wiercą. Kurde, nie umiem się wysłowić. Słyszycie to, czy wy tego nie słyszycie? A, dobra, ja miałam odpowiedzieć na pytanie. Tower of Hell. Uwaga, czy nadejdzie ten słynny dzień, że random z neta przejdzie to, przejdzie The Tower? Umiem przejść każdy poziom. Każdy. Tylko na każdym umiem ten słychać? Kurde! A głośno, a przeszkadza to? Zaraz się przejdę do nich. Do moich sąsiadów, naprawdę. Kurde, ja nie umiem jedną ręką grać. Ja się zabiję. Mhm. O, przestali. Miejmy nadzieję, że, że to, to nie jest chwilowe, tylko na amen. Dobra, dalej wiercą, ale ciszej. A teraz słychać? Mhm. No to dobrze. Nudzi mi się na tym live coś. No a oni wiercą dalej. Nie? To jest najlepsze. Ostatnio się tu wywaliłam, więc teraz, teraz, teraz nie chcę tego powtórzyć. Teraz full skupienie.
Mhm. A, a sorry, a mi, nie, mi się nie wyświetla. A, faktycznie, faktycznie, sorry, sorry, sorry. Yy, yy, moderator, nie mam przeważnie ten, ale tak najbardziej to trzeba by być trzy razy aktywnym na moim live'ie i no i, no i subskrypcje, nie? Trzeba, no, no co to było? Co to było? Naprawdę, co? A ja nie wiem. Coś, nie wiem, nie wiem. Nudzi mi się przecież. <laughs> A, no, jednak to nie dla mnie. O, jest ten poziom, który ja kocham, a inni nienawidzą. Ja kocham właśnie te trudne poziomy, bo reszta jest dla mnie za łatwa. Aha. Fajnie. Głosuj na Nation, coś tam, coś. Męcę na mikrofonie. <laughs> X D. No co? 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 Umiem, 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 umiem seplenić. Umiem seplenić. No, no, normalnie. Umiem seplenić. Nie, naprawdę, naprawdę. No, u mnie trzy osoby i cztery like. No ja się zabiję z tym. Dobra, ja odłączam to, bo tu się nie da. Boże, sorry. <laughs> Moi widzowie są w średnim wieku ogólnie. Mnie to trochę denerwuje, bo nie mogę gadać tak na tematy różne. O sześć osób i cztery... No ja się nie wiem. Ta, na takim dziwnym, a ja mam go sześć lat już. Naprawdę, to jest mój i mojej mamy. To jest nawet do ładowania jeszcze ten. Chodź. Do tego różowy, nie? Mam jeszcze szary, ale nie wiem gdzie.
Znaczy najpierw moja mama z niego korzystała, a potem ja. I w sumie tak, tak mieszanie jest. Ktoś odkurza na klatce. Na klatce, nie w domu. Bo bym tego nie słyszała. A no ja się nie dziwię, bo oni tam coś montują, dobra. To nie pisz nic. Nie wiem. Jak, co tam u was? Nie! Dobra, ulubiony kolor. Ulubiony, ulubiony, kurde. Ulubiony kolor. Mm. Nie wiem. E, mm, sorry, że tak późno odpowiedziałam, ale nie zauważyłam tego, nie? E, chwila. Mm, nie wiem. Tęczowy, nie wiem. Wszystkie kolory tęczy. Nie wiem, tak najbardziej to... Mm, nie wiem, powiedzmy zielony. Zielony to ładny kolor. Nie ma się do czego do, doczepić. W sumie ja wiele kolorów lubię, nie? Ale... Jezus. Spoko. Co tu się dzieje? Te niektóre kule to serio w kosmos lec lecą, nie? Dzięki. Mi się nie podoba. Ale dzięki. Według mnie brzmi jak jakiś casting mm, <laughs> po, przed mutacją X D. Nie wiem, śmieszna jestem normalnie. Ale nie w ten sposób, jaki bym chciała. O, o, o lol. Lubię ten poziom, lubię, lubię. Okej, nie wiem, co tu się zadziało. Czy ja tam doskoczę? Nie wiem. Turururu, tum, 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 siema. Tum, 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 tum. Tung, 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 sahur. A! Nudzi mi się w życiu. Naprawdę. Siema. Ogólnie to ja już jestem w ogóle blisko trzech tysięcy, nie? Tych subskrypcji. Boję się spaść. Naprawdę się boję. Będę skakała wtedy, kiedy ta baba. Dobra, żyję.
Ale skąd ona ma tą aureolę? Też chcę, to jest nie fair. Ja wiem, że za, za odblokowanie wszystkich rzeczy można dostać aureolę. Yy, za przejście The Tower i dlatego chcę je przejść. I nie wiem. Jaki jest twój ulubiony brainrot? Na pewno nie to ten rekin. Tłumaczenie. Eee, ale nie wiem, no. Ballerina Cappuccina. Mimi Mimi, de Amolie, coś tam de... Nie wiem. Byłam już tak dalej. Serio, byłam na przedostatnim, nie? Naprawdę? Dobra, idę na inny serwer. Denerw... Zdenerwowałam się. Wiesz, że coś tam dekor laserowy nie będę się tak mieszało. Ale jak mieszało, że co? Ja wiem, że mogę zmienić kolor laserów. Setting. Tęcza, woohoo! Wiu, wiu, wiu. No ja o tym wiem. Dobra, ustawmy sobie na środek. Ej, zaraz wracam. <laughs> Wiem. Sobie.
Jestem, jestem, wróciłam, wróciłam. Ej, wszyscy co... Mm, nie dodaję. Akceptuję. Musisz mnie najpierw ten. Ty dodać. Turu, turu, turu. Nie, ja się zabiję. Dobra, ja kończę live'a, bo mi się już nie chce. Roblox czy Minecraft? Roblox. A mi się podoba... Bo, Boże. Roblox czy Minecraft? Po co... E, To ja po live dodam. Dobra. Hejka, hejka. Dobra, ej, ja kończę. Potem zrobię live za jakąś, nie wiem, godzinę. Godzinę, dwie. Nie dodaję, akceptuję. Jak zmieniasz lasery? Tu. No w setting, czyli w ustawienia. I tu jest taki pasek. I tu możesz zmienić. Jeśli masz tu, powiedzmy, to masz kolor normalny, a, a normalny, a ja robię tak. I mam kolor inny. Tu mam taki, jak powinien być. Ja mam taki, jaki powinien być. A teraz mogę sobie zmieniać. Mogę robić sobie tęczę nawet. Ale to byś musiała non stop robić. Albo ustawić na zielony jakiś. Chwila, da się na zielony. No i na taki zielony. I wtedy... No co ty robisz? Czemu się ruszyć nie mogę? Co on zrobił? <gasps> O lol, wywaliła się! Goodbye, bo jeszcze moi sąsiedzi zaczęli wiercić. Darka. Co ja robię? Nara. A, jeszcze wam się pochwalę. Zaczęłam robić piercing. Ale pluszakowi. Takie piękne. Takie piękne i takie piękne.
X D, dobra, nara. X D. Tak, zaraz zaakceptuję, potem poakceptuję. Nara.